Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten świąteczny czas. Dzisiaj nauczymy się kolejnej kolendy, którą na pewno wszyscy znacie, pod tytułem Gdy się Chrystus rodzi. Do tej kolendy będą nam potrzebne trzy akordy. A-dur, D-dur, E-dur. A samą kolendę gramy w schemacie rytmicznym na dwa, który na pewno również już znacie. I teraz zaprezentuję Wam całą kolendę. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. I tak brzmi cała kolenda. Prawda, że prosta? Teraz nauczę Was jej fragmentami. Na początek zagram samą zwrotkę. I to jest zwrotka. A teraz refren. I uwaga, ten refren można zagrać dwa razy, a nawet jest to wskazane. Mam nadzieję, że ta kolenda nie przysporzy Wam trudności, że szybciutko się jej nauczycie. I jeszcze od razu chciałam powiedzieć, że chciałam Was zaprosić również do śledzenia filmików na stronie MDK, gdzie można znaleźć również inne kolendy, których uczę. I tyle. Do zobaczenia.